Strzałeczka z tej strony Ymek i witam Was w kolejnym poradniku na moim kanale, a dzisiaj pokażę Wam, jak w prosty sposób szybko obrobić audio. Także będziemy potrzebować do tego programu Audacity. Jest to program darmowy, jeśli go nie macie, zapraszam do linku w opisie, tam będzie link do niego. No i co? Nagrywamy sobie coś, na przykład jakąś, jakiś, na przykład jak chcecie nagrać jakiś odcinek, czy, czy, czy głos, jakiś podcast, tak, no to trzeba sobie to nagrać. A więc strzałeczka z tej strony Ymek, witam Was w kolejnym poradniku na moim kanale. Myślę, że coś takiego będzie ok. A więc strzałeczka z tej strony Ymek, witam Was w kolejnym poradniku na moim kanale. Ok, mamy coś takiego. Wchodzimy sobie w efekty i dajemy sobie korekcję graficzną. Będziecie mieli tutaj tryb E Q rysuj, możecie zmienić sobie, nawet w sumie wypadałoby zmienić sobie na graficzny, jest wtedy łatwiej wszystko poustawiać. I jeśli jesteście, prawda, mężczyzną o troszkę mm, głębszym głosie, takim niższym, możecie sobie nawet troszkę podkręcić bardziej do góry i do dołu w niektórych momentach te ustawienia jak ja. Jeśli jesteście jednak osobami z wysokimi tonami głosu, bądź jesteście dziewczynami, prawda, te ustawienia muszą się troszkę różnić, możecie się troszkę inaczej pobawić z suwakami, ale zobaczcie, że już pierwszy efekt, jakim jest korekta graficzna, daje straszną różnicę. Dajemy OK i słuchajcie teraz. A więc strzałeczka z tej strony Ymek, witam Was w kolejnym poradniku na moim kanale. Jak słyszycie, naprawdę już jest kolosalna różnica, ale to jeszcze nie koniec. Dajemy sobie teraz efekt bas i sopran. Jeśli uważacie, że w waszym audio jest za mało basu, możecie go sobie zwiększyć tym suwakiem. Ja dam może cztery, sopran zostawimy na pięć i głośności nie ruszam. Myślę, że głośność jest ok. Zastosuj, zamknij. A więc strzałeczka z tej strony Ymek, witam Was w kolejnym poradniku na moim kanale. No i ok. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić też sobie taką wolną przestrzeń, gdzie możecie później w efektach redukcji szumu uzyskać profil szumu z tego odcinka, gdzie nic nie mówicie i słychać tylko szumy. Jeśli macie dość, dość większe szumy, to redukcję szumu po prostu sobie zwiększacie. I co? Uzyskaj profil szumu, kontrol A, zaznaczamy całe audio, yy, efekt, powtórz redukcję szumu, no i gotowe.
A więc strzałeczka z tej strony Ymek, witam Was w kolejnym poradniku na moim kanale. Jak widzicie, to nie jest w ogóle trudne, można to zrobić dwoma, trzema wtyczkami. Dość szybko, łatwo, prosto i naprawdę efekt, myślę, jest naprawdę dobry. Także jeśli Wam pomogłem, jeśli poradnik Wam się przydał, możecie zostawić subskrypcję, łapkę w górę, komentarz, walnąć w dzwona, żeby nie przegapić innych materiałów. I co, do następnego filmu. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, cześć.